Z tym kiblem jest chyba coś nie tak.
Witam.
Dlaczego wyszłeś z mojego kibla i skąd tam się wziąłeś?
Uciekałem z piekła, a kanalizacją było najszybciej.
To wracaj tam, chyba że coś wziąłeś stamtąd.
Wziąłem stamtąd ten czerwony kryształ, znaczy wygląda trochę jak gówno, ale to kryształ. Chodź tu kurwo. Tutaj nas nie znajdzie. Byłem kilka metrów stąd, wszystko widziałem. Nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwizycji. Dobra, spierdalam. Co to za gówno? Nie boisz się mnie? Dlaczego miałbym się ciebie bać? Jeszcze zobaczymy. Wiedziałem, że walka z menelem srającym ziemniakami na latających alpakach to zły pomysł, a tak poza tym gdzie ja kurwa jestem? Wolałem się chyba tam nie patrzeć. Ej Bóg, bo sprawa jest, możesz przylecieć tu na chwilę, szczęść Boże. Siema Eniu, jaka sprawa jest? Weź mnie z tego miejsca. No tak średnio mogę. Dlaczego? Przecież jesteś Bogiem. To jest skomplikowane, a jak chcesz, to mogę wezwać swojego osobistego specjalistę od popierdolonych spraw. Okej, to go wezwij. Co do kurwy. Witam.
Co ty tu kurwa robisz, wypierdalaj, miałam właśnie obrabować twój dom.
Witam, przybyłem z przyszłości tym portalem, który sam nie wiem skąd tu się wziął i przyszedłem, żeby was wziąć do przyszłości, a nie chce mi się. To nie była prośba, to był rozkaz. Witaj, to ja ty z przyszłości i zostałem królem świata, który zresztą rozpierdoliłem. Jak dla mnie to wygląda tak samo, dalej jesteśmy na tym zjebanym białym dle. No dobra, ale zabiłem dużo wielkich ludzi, na przykład G-Playa, Angela Merkel czy Friza. Wymienione przez ciebie przykłady zabójstw to szybciej zbawienie dla świata niżeli jakieś złe uczynki. Mniejsza z tym, teraz przeniosę się do przeszłości i rozpierdolę świat. Patrząc na to, co zrobiłeś w przyszłości, to szczerze mówiąc mam gdzieś to, że rozpierdolisz przeszłość. Zabiję Wiktora Orbana. Zapierdolę cię kurwo jebana. Jak to zrobisz? Mam milionową armię. Mam prostszy sposób. W sumie jeśli zdech w przeszłości, to ja nie powinienem żyć. Dobrze, że to był tylko sen. Jesteś pewien? Daj ta suba i dzwonek, żeby być ze mną na bieżąco, a jak nie, to wypierdalać.